A tu jest cała Malta. Jest bardzo malutka. Tak, tam jest wyspa Como i Gozo. Jesteśmy na Malcie.
To jest nasz apartament. Otwórz okienko, odsłoń, żeby coś było widać, Marcin. Łazieneczka skromna, ale czysta. Z prysznicem. Prysznic jest dwuosobowy, wiesz? No. Tu jest kącik wypoczynkowy z kącikiem kawowym, prawda? Jest telefon, tapeta na ścianie. Łóżeczko czyste, czyściutkie, bardzo to ładnie wygląda nawet, trzeba powiedzieć.
Niepotrzebnie kupowaliśmy te przełączki, bo są.
Co? Aha, bo myśmy kupili, słuchajcie, adaptery, bo tu są gniazdka angielskie, nie?
Adaptery do...
Myśmy se kupili, ale w naszym jest przełącznik. No i co? I tak to wygląda. To za duże to nie jest pokoik, to jest telewizor. A tu co masz? Aha, jakaś szafa niby ten.
O, lodówkę mam. Chyba.
Lodóweczka to jest? Czy to jest, co to jest? Nie wiadomo co. No i widoków nie ma, nie? Bo my mamy od strony, nie ulicy, tylko od strony... Otwórz, Marcin, bo żeś zamknął.
No. No, balkon jest najgorszą rzeczą. Mogłoby go nie być.
Nie ma co pokazywać, ale pokażemy, bo z drugiej strony jest ulica, a z tej strony z tyłu jest zatoczka, ale z tyłu i my mamy na... O, tam jest gdzieś zatoczka, a my tu mamy...
A tu mam najwyższy budynek, nie?
Który? Ten jest najwyższy.
Na razie ten jest.
No a my mamy taki brzydki widok.
Bardzo brzydki.
Jak to Marcin powiedział, balkonu mogłoby nie być w ogóle.
No nie.
No ale nas tu nie będzie na tym balkonie, chociaż kawki mogłabym się napić. Także no cóż, nie, jest dobrze, jest dobrze. Ogólnie na mieście jest bardzo duży ruch, jest to po prostu stolica była zabytkowa i była taka stare miasto bardzo fajne. A tutaj jak jechaliśmy teraz autobusami, to jest bardzo duży ruch, dużo ludzi, jest ciepło. No i rozkręcamy się. Słuchajcie, to jest nasza ulica, na której my mieszkamy, tam dalej. Jest jedzenia, picia, wszystkiego. Patrzcie tutaj teraz, takie coś. I teraz tutaj zaskoczenie, a tutaj taka nowoczesność.
Polowali, nie?
No, wkomponowali to super.
Ładnie.
Słuchajcie, my mieszkamy w dzielnicy imprezowej i ja nie chcę wiedzieć, co tu się dzieje, jak jest sezon. Marcin, co tu się dzieje, jak jest sezon?
Nie chcę nawet sobie wyobrazić, to jest po prostu jedna wielka imprezownia.
To jest jedna wielka imprezownia.
Bar, pub wszędzie. Tam mamy zatokę.
My idziemy szukać zachodu słońca. 22 styczeń 2025. Cudowna Malta. Takie błękitna potrafi być woda po zachodzie słońca. A tam taki sobie wypasiony. Nawet go nie złapię. Takim czymś ludzie pływają. No, nawet trudno to złapać.